Polskie przedsiębiorstwa zgodnie z dyrektywami, które zostały z Zielonym Ładem, ze wszystkimi pakietami, które weszły w życie w Unii Europejskiej, będą zobowiązane do tego, żeby właśnie ograniczać swoje emisje gazów cieplarnianych w wyniku prowadzonej działalności gospodarczej. No i tutaj mamy kilka wyzwań, przed którymi stoją przedsiębiorstwa. Przede wszystkim mówimy o dostępie do finansowania, do przeprowadzania tej transformacji energetycznej. Wymagane są gigantyczne środki na to, by się transformować. Mamy pożyczki, mamy już coraz mniej instrumentów typu dotacje, więc przedsiębiorstwa muszą szukać tych różnych połączonych mechanizmów finansowania, więc to jest jedno z kluczowych wyzwań, no ponieważ przedsiębiorstwa, zarządy przedsiębiorstw nie będą w stanie realizować inwestycji, które przekraczają jakieś ich wyznaczone maksymalne okresy zwrotów finansowania tych inwestycji. Więc mimo tego, że takie przedsiębiorstwo posiada dużo możliwości przeprowadzania działań termomodernizacyjnych, no to części z nich samemu nie sfinansuje ze względu po prostu na nieopłacalność takiej inwestycji. A chociażby inwestycje w termomodernizację budynków to są okresy zwrotów rzędu 20 lat wzwyż chociażby. Oczywiście zdarzają się modernizacje bardzo opłacalne i tutaj przedsiębiorstwa powinny korzystać jakby z możliwości ograniczania zużycia energii, bo stanowi to dla nich przewagę konkurencyjną poprzez mniejsze koszty operacyjne prowadzenia swojej działalności. Kolejnym wyzwaniem, które może dotknąć przedsiębiorców, jest sposób zarządzania energią w tych przedsiębiorstwach, a tak naprawdę brak tego zarządzania, ponieważ przedsiębiorstwa nie wiedzą, które obszary są najbardziej energochłonne tutaj w ich zużyciu i jakby to jest jeden z powodów, dla którego należy stawiać mocno na monitorowanie zużycia energii. Oczywiście brakuje zaawansowanych technologii, które również mocno mogą wspierać właśnie wzrost efektywności energetycznej. Część z technologii jest dopiero w procesie badawczo-rozwojowym, więc czasami nie ma instrumentów do tego, by niektóre przedsiębiorstwa w ogóle mogły się dekarbonizować. No, wyzwaniem jest również brak dostępu do wykwalifikowanej kadry inżynierskiej, która nie ma za sobą jeszcze doświadczeń w przeprowadzeniu działań takich innowacyjnych i może wykonywać dużo różnych błędów, co przyczyni się do tego, że no nie do końca te inwestycje będą realizowane w prawidłowy sposób. Jest na początkowej drodze na pewno. Część przedsiębiorców, jako że łańcuch wartości od nich wymaga przedstawiania informacji o tym, jaki mają ślad węglowy, jakie mają zużycia energii, które nośniki wykorzystują, czy wykorzystują paliwa kopalne, zaczyna powoli wykonywać ten pierwszy krok, czyli liczy ślad węglowy swojej organizacji, produktów, które wytwarza. I to jest jakby dobre podejście, bo przedsiębiorstwo wie w ogóle, ile emituje. I kolejnym krokiem powinno być teraz zrobienie takiego planu dekarbonizacji, planu transformacji na rzecz łagodzenia zmian klimatu, który to też będzie za jakiś czas wymagany prawnie, żeby przedsiębiorstwa, przede wszystkim takie energochłonne, duże, taki plan transformacji przedstawiały do opinii publicznej. No i taki plan powinien wskazywać, jakie działania przedsiębiorstwo może wdrożyć, ile to kosztuje, jakie są właśnie okresy zwrotu, jakie daje to ograniczenia zużycia energii i redukcji emisji gazów cieplarnianych. No i z takim planem na pewno łatwiej jest uzyskać być może preferencyjne finansowanie, ponieważ instytucje finansowe będą w najbliższej przyszłości już nie tylko oczekiwały informacji o śladzie węglowym, ale też właśnie przedstawienia planu dekarbonizacji. Przede wszystkim wspomniałabym o efektywności energetycznej. Ta zasada Energy Efficiency First powinna być faktycznie przestrzegana i faktycznie brana pod uwagę w takiej bieżącej działalności przedsiębiorstwa. To jest działanie, które realnie wpływa na korzyści, jest szansą dla przedsiębiorstw, nie jest żadną ideologią, tylko tutaj mówimy o faktycznych, wymiernych oszczędnościach kosztów dla przedsiębiorstwa, co właśnie tutaj buduje i zwiększa konkurencyjność przedsiębiorstwa na rynku. Także wydaje się, że to działanie jest kluczowe w drodze dążenia do dekarbonizacji przedsiębiorstwa. Oczywiście odnawialne źródła energii i też takie bezpieczeństwo energetyczne też jest kluczowe, ale stawiajmy przede wszystkim na świadomość, uświadamianie tutaj pracowników, zarządów na temat tego, jak ważna jest efektywność energetyczna.